Dobra, patrząc na matchup, jaki mnie czeka w enemy, to dobrze, że wziąłem w sumie first strike'a w tej grze, bo będę starał się za wszelką cenę to farmić jak najwięcej się da. Czy będzie ciężko? <laughs> Oj, będzie, bo w końcu to jest Ezreal. Ale z drugiej strony, jak zagram agresywnie, to powiem wam tak, ja dominuję tym, że mam strasznie dalekie umiejętności. Plusem jest to, że gramy na Trundla. Trundle nie jest aż tak mocno wymagającym matchupem. Pójdziemy sobie w Redzika i potem polecimy w Blue i od razu go zinwajdujemy.
What are you doing, step bro?
Pamiętasz mnie z live'a? Tak, układ, pamiętam.
zero R Z E S Z trzy K. sześć złotych.
O!
No nie mam duso kasy na koncie.
Ale spoko, ja nie wymagam od ciebie żadnej kaski, wariacie. To jest tak, że jeżeli masz, to dajesz, jak nie, to nie. Ja od nikogo przenigdy nie wymagam tego, żeby dawał mi pieniądze tak na siłę. Ja akurat pamiętam, że ktoś mi kiedyś powiedział, że była taka osoba, taka influencerka, czy jakaś taka starsza pani, która błagała, czy nawet i narzekała na to, że widzowie jej dwa złote nie mogli wysłać, czy coś takiego. Ja nie wiem konkretnie, o kogo chodzi z pseudonimu, ale wiem, że na pewno taką osobą nigdy nie byłem i nie chcę być. Chcesz wspierać, to wspierasz, nie chcesz, to nie. Ale dziękuję bardzo serdecznie za donajcika, bo widzę, że nawet to są twoje ostatnie pieniądze, tak jak napisałeś, także dzięki, wariacie. Wykorzystam je mądrze. Dobra, i teraz spróbujemy zrobić invade. Z racji tego, że nasze W nic nie bije, w ogóle gramy Ezrealem w dżungli, jakby ktokolwiek nie wiedział. Stricte opieramy się głównie na tym, że połkujemy wroga. Co prawda będzie to naprawdę ciężkie, nie mam pojęcia, co zrobił Trundle tak trochę, ale można byłoby go chyba zabić, tak mi się wydaje. Można? Nie, nie można niestety. Plusem jest to, że my jako Ezreal mamy strasznie dalekie zasięgi naszych umiejętności, więc łatwo jesteśmy w stanie takiego przeciwnika popołkować, jak zresztą widzicie. A na TikToku taka bakaka jest? Aha, że jest taka influencerka. O kurde, ale się wywaliłem. Tak kryta dostałem. Jezu, jeszcze heal opóźniony, dobra. Whatever, ale jeżeli zabiją, to jest okej. Nie, jednak nie. O, zabili. Dobra, koks. To początki tej gry będą wyglądały naprawdę ciężko, bo jesteśmy w końcu Ezrealem w dżungli, więc nie zapowiada się to tak, że będę nagle kierować i mieć po trzy zero. No musimy się odpowiednio wyskalować do odpowiedniego późnego etapu. Prawdopodobnie sobie tym Ezrealem złożymy słynnego na cały świat Blue Builda, czyli złożymy sobie Seryldę, tam wiecie, jakieś Manamuny, Muramany, czy co to tam się tak nazywa. No dlatego ten gameplay zapowiada się naprawdę interesująco i zastanawiam się, czy item mityczny złożyć taki też pod kolor, Czy jednocześnie zagrać sobie Trinity Force'a, który jest klasyką dla tej postaci. Bo w sumie wszystko jest, no tak jakby w mecie tankowatości, więc czemu by takiego Ezreala też tak nie wypróbować. Na Ahri można spróbować powalczyć. No w sumie Ahri nie jest złym celem, bo teraz flasha nie posiada. Czemu grasz bez W? Zaraz wytłumaczę. Tylko spróbujemy ją zabić. Dobra, git. W akurat nie wybrałem, ze względu na to, że W nic nie daje mi w kampach. W sensie kampy nie dostają żadnych obrażeń z W. W akurat nie daje takiego efektu, jak to napisał Erik, dlatego biorę sobie Q na przemianę z E. Jest to akurat i tak skuteczne, bo szybciej wymaksuję swoją kluczową umiejętność i będę szczęśliwy. Raczej nie będę chyba potencjalnie próbować składać tego Tiamata, bo będziemy grać Blue Builda, a przyszłościowo ten Tiamat to i tak jest składany w Titanic Hydrę albo tą Hydrę taką leczącą się, więc raczej chyba odpuszczę ten temat. Co prawda on mi bardziej urozmaici gameplay, ale no trzyma się kolorystyki, widzowie. Rąbnąłem ścianę i dlatego mnie boli łokieć. No to współczuję, wariacie. Wiem, jaki jest to ból. Najgorsze jest to, jeżeli trafisz taki promienisty, nie wiem jak to nazwać. Jeżeli trafisz momentalnie taki najgorszy punkt w łokciu, to ci promienieje cała dosłownie ręka. Ja zdaję sobie sprawę, jakie to jest trudne. Ezrealek w dżungli? No akurat Ezrealkiem sobie popykam. Co prawda jest to postać dosyć zapomniana, bo to jest taka trochę przestarzała meta tej postaci, ale ma też potencjał. Widzicie sami, jeżeli gracie jakiś matchup, które jesteście w stanie wykajtować, to bez żadnego kłopotu jesteście w stanie to zrobić i wygrać. Kwestia jest tylko taka, że żeby trafiać umiejętnościami, nie? To ty robisz. Widzicie, jak spamujemy umiejętnościami w przeciwnika i cały czas autoatakujemy, to ludzie nawet nie mają w żadnym stopniu możliwości do nas doskoczenia. Jeżeli ktoś w ogóle trafi tą klatkę, jak teraz taka Morganka czy coś, to spoko. O kurde. Ale dobrze zdaszowaliśmy wszystko, co mogliśmy, nie? Dobra. Tylko kurde, czemu ja biję po pięć? A już wiem dlaczego, bo <laughs> itemów nie mam. Dobra, ja biję po pięć damage'a, muszę się w końcu wycofać po tego Essence Reavera. Z tym Essence Reaverem to mamy teraz w końcu jakiś priorytet, że tak powiem, na gankach. Chcę przypomnieć o potencjale Ezreala w rękach pana Marcina Majkuta, ale ja nie jestem Marcin Majkut. Też się nazywam na M, ale pomyliłeś Michała z Marcinem, także przepraszam wariacie, ale niestety chyba na nie ten stream wszedłeś. Jakby mi mrówki chodziły po ręce od łokcia w dół, oj, to to jest serio takie bolesne, to pewnie przez jeszcze jakiś kolejny dzień będziesz miał takie poczucie. Wiem, bo kiedyś w Luzinie byliśmy na obozie i graliśmy w przeróżne gierki z kolegami, ale nie takie seksualne, jakby wiadomo, to czaty sobie wyobrażają, tylko takie zwyczajne gry, takie chłopięce.
No i, że tak powiem, graliśmy w pierwszą grę pieniążka. Ten, kto wie, czym jest pieniążek, to chyba nie muszę tłumaczyć, ale dla osób, które oglądają ten film, zapewne wytłumaczę. Jest to taka gra, że macie zwykły stół i macie pieniążka. Gracie w trzy po trzy do jednego i osoba, która przegrywa, oczywiście jest tylko i wyłącznie dwóch graczy. Osoba, która przegrywa, dostaje pieniążkiem bezpośrednio z tego stołu w kostki. I macie te kostki tak dosłownie przy stole i osoba z drugiej strony po prostu rzuca pieniążkiem i to się dosłownie grało do krwi, <laughs> że tak powiem, w tą grę. Też graliśmy sobie właśnie w łokcie i tym podobne sprawy, że się tłukliśmy, no. <laughs> Są takie, że tak powiem, plemienne, chłopięce zabawy, które były naprawdę śmieszne. Ja wspominam z dumą na twarzy, tak, bo to był obóz. <laughs> Także wiem, że to było satysfakcjonujące dla mnie do granka i mam w sumie po tym i wspomnienia, no też trochę bolesne, ale jednak wspomnienia. Dobra, panie Trundle, proszę umierać. Zależy mi na tym killu, bo to w sumie red jest. O, git. Przepraszam, że jestem taki trochę nieżywy, ale w momencie, kiedy to nagrywam, jest północ, więc jak coś, to miejcie to na uwadze, że nie, nie chcę aż tak mocno się wydzierać, ale gameplay wygląda naprawdę obiecująco. To tak boli? Ja wiem, że ta gierka akurat strasznie bolała, o której przytaczałem, czyli gra w pieniążkę i gra w łokcie. Jeszcze była taka jedna gra, że się trzymało rękę przeciwnika, po prostu łapaliście się za dłoń, nawalaliście sobie po ręku, tak po prostu. I pamiętam, że niektórzy potrafili wytrzymywać do krwi, do startych skór i tym podobnych spraw, więc wiem doskonale, że taka gra też była bardzo bolesna, nawet mocniej niż jeżeli twój łokieć, o którym wspomniałeś. Może to jest głupie, ale teraz mi strasznie mocno wróciły wspomnienia w momencie, kiedy powiedziałeś, że cię łokieć boli. Nie wiem dlaczego, ale jakoś takie mam skojarzenia z tym wszystkim. Także I D K. Dobra, panie Mordekaiserze. Ja do pana nie mam zamiaru podchodzić. Generalnie sprawa wygląda tak. Ja chcę pokajtować. Jak zapewne widzicie. Trochę sobie go popołkuję. Teraz co? Ucieknę sobie z tego. No i na tym polega właśnie kajtowanie przeciwnika, nie? Przeciwnik, kiedy jest właśnie poza waszym zasięgiem, nie może zrobić nic. Wy sobie go obijacie, uciekacie, połkujecie, uciekacie, połkujecie. Na tym opiera się ten słynny schemat każdej A D carry postaci i dzięki temu jesteście w stanie zwyciężyć. Akurat wielką wadą tego stylu gry jest niestety jakaś postać typu fighter albo tank. Jak do ciebie dojadą, to nie masz żadnych H P-ków i nic nie zrobisz na blisko. Wiadomo, wszystko ma swoje wady, wszystko ma swoje zalety. Złożymy sobie Frostfire Gauntleta. Bo widziałem, że bardzo, ale to bardzo dużo osób gra pod tankowate przedmioty. I dzisiaj sobie taki też przetestujemy. Jak oceniasz twojego skina? Idealnie pasuje do kolorystyki mojej postaci, bo planuję złożyć tylko i wyłącznie full niebieskiego builda.
Dlatego zobaczymy, jak się będzie prezentowało to wszystko. Zauważyliście, że ja w przeciągu dosłownie czternastu minut gry po raz pierwszy robię teraz golemy? No to jest właśnie główny powód, dlaczego Ezrealem nie robi się takich typu obiektywów w early. No bo początkowo niestety no mamy strasznie wielkie problemy z czyszczeniem takiego typu kampów, bo dużo czasu zajmują. Dlatego Ezrealkiem jesteście strasznie mocno do tyłu na początku, bo kiedy taka Dianka ci z full clearuje cały las, to Ezreal może zrobić tylko trzy kampy. No i to jest trochę słabe. No ale co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Ło kurde. No trochę z tego bijemy, nie, nie mówię, że nie. Dobra, wycofamy się na szybkości do bazy. Wiecie co, zakupimy sobie sorcery, bo w sumie teraz przydałyby się do naszego ukochanego niebieskiego buildu. No bardziej chodzi tutaj o kwestię obrażeń, które jesteśmy w stanie zadawać, a poza tym co? No niby też Merkury mogę złożyć, jeżeli chodzi o niebieskiego builda, ale raczej mam wrażenie, że sorcerki do tego bardziej pasują. I tyle w temacie. Dobra, spróbuję zrobić blue buffa i od razu pójdźmy na tego topa, bo ten Mordekaiser się serio poczuwa. Jeżeli ktoś pyta o to po raz kolejny, dlaczego nie biorę w żadnym stopniu naszej umiejętności W, odpowiedź jest prosta. Za pomocą W nic nie zrobię w lesie. Ja zrobię bardzo mało, bo to jest tylko i wyłącznie oznaczenie postaci, żeby jeszcze więcej zadawać obrażeń. Dlatego w skrócie mogę powiedzieć, W jest nieprzydatne w roli dżunglera, dlatego każdego osobnika, który chciałby zagrać Ezrealem w dżungli, uprzedzam, że nie warto praktykować tej umiejętności, bo po prostu nie oddaje. Dziwne, bardzo dziwne. O kurde, panie. Widzieliście to? Praktycznie jeden prosty przycisk myszy, jakim było W, odpalone Q i gościu nie miał połowy zdrowia. Dlaczego R K w Raptory? Ja R-kowałem bota, wiesz? Ja nie R-kowałem totalnie Raptorów. Bardziej tu mi chodziło o to, żeby wydefować falę z bota. Master jest ciężki? Nie, Master nie jest ciężki. Master jest bardzo prostą postacią. Wystarczy tylko i w... Ojojoj. Master nie jest ciężką postacią, wystarczy tylko i wyłącznie ogarniać w kluczowych momentach, kiedy używać Q, a kiedy resetować sobie animację autoataków i tyle w temacie, nie? Ja w ogóle ja mam <laughs> dziesięć jeden, no o co chodzi? Zainspirowałeś mnie, to zaraz wypróbuję Akshana w dżungli. Nie, nie próbujcie tego typu rzeczy, no chyba że gracie normalka i gracie w piątkę. To jeszcze okej. Ale nie grajcie takich rzeczy, proszę was. Ja zdaję sobie sprawę, że większość moich materiałów jest stricte poradnikowych, ale niektóre z nich odradzałbym praktykować, bo niektóre to są luźne materiały gameplayowe, gdzie sobie gadam, śmieję się z mety albo testuję limity postaci. Dlatego proszę was o to, żebyście niektórych met nie praktykowali, tylko je oglądali albo dostrzegali, co jest tak naprawdę broken w Herosie, a co nie do końca, no wiecie o co chodzi.
Na przykład takiego Ezrealka w dżungli mogę polecić, jak faktycznie smurfujecie albo macie na do, dobry matchup. Mi się akurat taki idealnie trafił, bo gram na Trundla, który w ogóle w żadnym stopniu do mnie nie podejdzie. A jak widzicie, wskakuję w niego na plecki, pałkuję sobie go jak chcę, no i co on ma zrobić? Nawet nie może się ruszyć. No teraz to jestem takim A D carry, którego się powstrzymać nie da. I jeszcze posiadamy Gauntleta. <laughs> Przecież to jest niesamowite. Nasz Ezreal jest taki gigantyczny, jeżeli o to chodzi. To jest teraz, ten gameplay wygląda jak takie soczyste farmienie przeciwnika, nie? Więc ja się nie dziwię, że przeciwnicy teraz poddali tą gierkę, także łącznie ze statystykami trzynaście jeden cztery zakończamy sobie to spotkanie. No i co? I przejdźmy do podsumowania. Aż mnie ciekawi, ile damage'a byłem w stanie zadać. trzydzieści jeden L P ków, widzowie. Rozbiliśmy totalnie bank tym Ezrealem. Także w skrócie mogę powiedzieć, jeżeli idealnie traficie w matchup, to możecie takiego Ezrealka sobie wybrać. Zrobione oro, zrobione. Także mogę wam powiedzieć śmiało, że Ezreal ma potencjał w dżungli, pod warunkiem, że gracie na odpowiedni matchup. Odpowiednim matchupem jest tylko i wyłącznie postać, która jest na blisko, albo taka postać, która nie ma żadnych doskoków i tym podobne. W przypadku takiego Trundla mieliśmy idealny matchup, bo widzicie sami w gameplayu, nie był w stanie do nas doskoczyć i od razu byliśmy w stanie go wykajtować, zaorać i zdominować go w kwestii obrażeń, killi i tym podobnych spraw. Także generalnie na Ezrealku polecam budować blue builda. No, od czasu do czasu można zbudować jakieś alternatywy typu Trinity Force, ale myślę, że w tym gameplayu udowodniłem wam, że da się wykierować gierkę Ezrealem nawet i w dżungli. Także dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę dla zasięgów, subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi tego typu odcinkami. Oraz serdecznie was zapraszam na codziennie odbywające się na moim kanale transmisje na żywo, gdzie gram tego typu wymysłami. Także z tej strony MaikelB, do zobaczenia.